Dziękuję bardzo każdej osobie, która wsparła mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Jarkowi Makowskiemu, Wiktorii Tolarczyk, Miszkowi Remiszkowi, Jackowi Cisielskiemu, Ernestowi Bednarczykowi, Patrykowi Zalewskiemu i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim, trzymajcie się. Ta jesień jest zdecydowanie jesienią powrotów. Wrócił Burger Drwala, no i teraz wrócił Wiedźmin. Natomiast ten drugi powrót jest jednak dużo bardziej niespodziewany niż ten pierwszy. No bo kiedy my tak na 100% dowiedzieliśmy się, że pod koniec tego listopada nowy Wiedźmin się ukaże? Z 10 dni wcześniej? No bo oczywiście Andrzej Sapkowski mówił różne rzeczy, aczkolwiek myślę, że ciężko jest nie mieć takiego wrażenia, że Andrzej Sapkowski generalnie mówi różne rzeczy i bardzo często jedynie na mówieniu się kończy. Rozdroże Kruków, najnowsza wiedźmińska powieść, trafiła do sprzedaży, no i o niej generalnie o rzeczach około wiedźmińskich sobie w tym filmie pogadamy. Nie będę ukrywał, że nie czekałem. Wiem, że kiedy pojawiły się te zapowiedzi, to masa osób była niesamowicie podekscytowana tym, że okej, kolejna przygoda, książkowa przygoda Geralta trafi w nasze ręce po naprawdę długiej przerwie, bo po 11 latach. Sezon burz to był rok 2013. Dla kontekstu, to jest niesamowicie ciekawe, tak żeby jakoś sobie to przełożyć na tę oś czasu. Od kiedy ukazała się ostatnia <laughs> powieść Pieśń Lodu i Ognia Martina, czyli Taniec ze Smokami, Sapkowski zdążył napisać dwie wiedźmińskie książki. Fascynująca sprawa. Jeżeli chodzi o moje podejście do Wiedźmina, to nie będę próbował być jakoś bardzo oryginalny, to jest dla mnie niesamowicie ważna seria. To jest dla mnie i zapewne dla wielu z was pierwsza seria fantasy albo jedna z pierwszych serii fantasy w ogóle. Jestem jednak tym czytelnikiem, który dużo bardziej ceni opowiadania niż sagę, mimo że sagę też lubię. I też nie jestem jakoś bardzo krytyczny wobec Sezonu burz. Znaczy uważam, że to była taka sobie książka, raczej niepotrzebna, ale to nie jest tak, że jakoś mnie ona zniesmaczyła, bardzo wynudziła. Nie była niczym specjalnym, ale jak już była, to okej. No i gdzie w tym moim wiedźmińskim rankingu plasuje się, znajduje się najnowsza powieść, czyli Rozdroże Kruków? No, gdzieś w okolicy Sezonu burz. To znaczy, również uważam, że nie jest to nic specjalnego. Nie jest to w takim ogólnym rozumieniu nic raczej potrzebnego. Natomiast nie jest to zła książka. I też uważam, że jeżeli chodzi o odbiór tej książki, być może się pomylę, to ta pozycja ma łatwiej, bo to jest już jednak powrót do Wiedźmina, który następuje po powrocie do Wiedźmina. Sezon Burz był pierwszą powieścią po tych 14 latach przerwy, od kiedy Sapkowski w 99 roku skończył sagę. W dość pośpieszny sposób, jeżeli ktoś czytał Pani Jeziora, to myślę, że rozumie, o co mi chodzi, ale ludzie mieli bardzo duże oczekiwania, tak mi się wydaje, względem Sezonu Burz. Myślę, że mimo wszystko teraz te oczekiwania były mniejsze i może to i dobrze, ponieważ tak jak mówię, uważam, że Rozdroże Kruków to jest książka okej, przyzwoita i niewiele więcej. Pisząc moją krótką recenzję na Goodreads, poczyniłem pewne porównanie i wydaje mi się, że ono jest dosyć trafne. To znaczy dla mnie Rozdroże Kruków to jest taka paczka chipsów otwarta kilka dni wcześniej, o której zapomnieliście, leży sobie ona w jakiejś półce i nagle wieczorem robicie się głodni, chce wam się jeść, szukacie czegoś właśnie po szafkach i nagle natrafiacie na tę paczkę. No i wiecie, to są chipsy już zwietrzałe, to już nie jest to samo, ale tak z braku laku to zjadacie i nie jesteście jakoś bardzo rozgoryczeni, rozczarowani. Pierwsze, co wam się rzuci w oczy prawdopodobnie, kiedy tę książkę do ręki weźmiecie, to jest to, że to jest książka krótka. Ma 290 stron, a wizualnie, szczerze mówiąc, wydaje się jeszcze krótsza. Jest to też, być może to jest akurat gadanie takiego, wiecie, zgrzybiałego dziada, który trochę mentalnie siedzi jeszcze na rynku książki parę lat temu, ale jest to przykre mimo wszystko, że za książkę tak króciutką, w miękkiej oprawie, bez skrzydełek, trzeba zapłacić 40 zł. Na świecie książki to jest 39 zł, w Empiku to jest chyba 49 zł, a jeżeli nie macie aplikacji, co jest kompletnym absurdem, znaczy trochę wiem, jak to działa, jeżeli nie macie aplikacji Empiku, to ta książka kosztuje 65 zł 90 groszy. No ale cóż, bywa. Takie ceny mamy obecnie. Faktycznie jest to historia młodego Geralta. Chronologicznie, jeżeli właśnie chodzi o chronologię wydarzeń w ramach wiedźmińskich książek, to to jest pierwsze nasze spotkanie z Geraltem. To jest Geralt młody, to jest Geralt, który dopiero co wyruszył na szlak, nieopierzony, dość naiwny, głupi, jeszcze bez tej takiej bardzo twardej skóry, którą wyrobił w sobie przez kolejne lata. Poznajemy go, może nie poznajemy sensu stricte, spotykamy go w momencie, kiedy znajduje się w więzieniu, ponieważ w obronie niewinnych zabił człowieka, ale z tegoż więzienia wyciąga go inny wiedźmin, również białowłosy, niejaki Preston Holt. No i razem ruszają przed siebie. Ta książka to nie jest jedna misja Geralta, powiedzmy. To nie jest jedna robota Geralta. Jest to bardziej właśnie taki obraz jego bardzo wczesnego życia na szlaku, to znaczy Geralt sobie podróżuje, dociera w różne miejsca, próbuje zarobić po wiedźmińsku, no i rusza dalej. Natomiast tym najistotniejszym punktem fabularnym jest ten drugi Wiedźmin, który też chyba jest po prostu najciekawszym elementem tej książki, bo on, nie zdradzając dużo, jest w pewnym stopniu powiązany z Vesemirem i z Kaer Morhen. Tylko że Mimo wszystko, to jest dość mało. To znaczy nie jest to książka, która stoi fabułą. Nie jest to nawet książka, która stoi jakoś bardzo bohaterami. Nie jest to książka, która stoi czymkolwiek, szczerze mówiąc. To znaczy jest to bardzo taka sobie historia, gdzie dobrych, mocnych scen, jakichś mocnych zwrotów akcji, czegoś, co by zostało w głowie po lekturze, jest jak na lekarstwo. Może ze 2-3 sceny takie są. Ja też generalnie nie jestem ogromnym fanem prequeli. To znaczy, oczywiście Andrzej Sapkowski mówił niejednokrotnie, że jeżeli coś będzie dalej pisał w świecie Wiedźmina, to to będą prequele. Nie będzie fabularnie wychodził przed sagę. Saga była ostatnim, co jeżeli chodzi o chronologię wydarzeń, dostaniemy. Tylko że naturalny problem prequeli jest taki, że one po pierwsze bardzo często dają taki posmak trochę zapchaj dziur, czegoś, co jest niepotrzebne, co niewiele wnosi, co niewiele zmienia. No i po drugie, ze względu na samą ideę prequela, no to trochę brakuje tych emocji. To znaczy wy wiecie, że niektórym bohaterom, których znacie z późniejszych książek, nic się nie stanie. Wy wiecie, że jeżeli pojawiają się jakieś zupełnie nowe postacie, których nie było później, no to po pierwsze jest duża szansa, że one zginą, a jeżeli nie zginą, to i tak ciężko się przywiązać, no bo to są bohaterowie tylko w tej konkretnej historii. Potem bohaterowie nigdy do nich nie wrócą, nie wspomną ich. Tak samo jak zresztą nie wspomną wydarzeń z tej książki. To jest naturalny problem pisania książek, które dzieją się chronologicznie wcześniej, przed jakimiś innymi książkami. Uważam, że plusem jest to, że ta historia jest krótka. Uważam, że mimo tego, że ona dla mnie nie była czymkolwiek specjalnym, to czytało mi się ją przyjemnie i szybko. Jest to książka, którą można spokojnie skończyć w dzień. I ona mimo wszystko dla mnie była całkiem wciągająca. Być może po części jest to związane z moją sympatią do całego uniwersum, ale nie nudziłem się. Czytało mi się to przyjemnie. Równocześnie ta książka daje trochę taki posmak, no nie wiem, długiego opowiadania. To znaczy ma się jednak uczucie, jakby czytało się jakieś dłuższe opowiadanie ze zbioru, a nie powieść sagi. Co jest też po części związane z tym, że saga jednak nie skupia się w tak dużym stopniu, mówiąc delikatnie, na wiedźmińskim fachu. I jeżeli wy, nie wiedząc nic, chcecie zacząć Wiedźmina czytać tylko po to, żeby obserwować ten wiedźmiński fach, polowanie na potwory, podróżowanie, no to to jest w opowiadaniach. I też tutaj. Nie mogę jednak pozbyć się wrażenia, że gdyby to było faktycznie opowiadanie, abstrahując już od długości, no to fabularnie byłoby to jedno ze słabszych opowiadań. Wydaje mi się też, że istotne jest trochę to, jakie macie nastawienie, jeżeli chodzi o tę książkę. Jeżeli spodziewacie się, że to będzie coś, co dorówna tym oryginalnym tekstom pisanym w latach 90., no to nie. Wydaje mi się, że jeżeli już do czegoś trzeba byłoby porównywać tę książkę, to do sezonu burz właśnie, a nie do pięcioksięgu czy opowiadań.
I wydaje mi się, że jednak jako opowieść odrębna sama w sobie, to Rozdroże Kruków działa jednak lepiej niż Sezon Burz. Nawiązań kilka wychwyciłem i jest to zawsze całkiem przyjemne dla kogoś, kto zna całą serię. Definitywnie interesującym rozwiązaniem jest faktycznie pokazanie nam młodego Geralta, który jest inny niż ten stary Geralt. I uważam, że to bardzo czuć w tekście, że to jest inny bohater. Równocześnie wydaje mi się, i to być może jest niepopularna opinia, że ta książka trochę pokazuje to, że Andrzej Sapkowski, jeżeli chodzi o ten charakter historii i charakter bohaterów, no jednak bazował dużo bardziej na swoim stylu. Wynika w dużo większym stopniu z jego stylu, z języka, niż z bohaterów samych w sobie. To znaczy uważam, że ta książka ma bardzo mało interesujących bohaterów. I duża część z nich to jest już taki typ bohatera, który widzieliśmy w Wiedźmińskiej Sadze. Nic specjalnego. A inna część, druga część to są bohaterowie po prostu okej. Czy ta książka wprowadziła jakiegoś bohatera, o którym będę pamiętał miesiącami? No nie, nawet ten drugi Wiedźmin to raczej nie jest bohater, do którego będę wracał myślami. I też jego wątek zostawił we mnie pewien niedosyt. Chciałbym chyba trochę więcej jego samego, jego relacji z Geraltem, bo to jest coś, co jest takim emocjonalnym trzonem tej historii, a jednak jest tego niewiele w skali całej historii. No bo faktycznie większość tej historii to jest po prostu Geralt podróżujący od miejsca do miejsca. Tu jakaś strzyga, tu jakiś przerośnięty, niebezpieczny ptak, tutaj jakieś niebezpieczeństwo w kopalni. To jest taki szereg mikrohistorii z wczesnego etapu zawodowej kariery Geralta, tak to nazwijmy. To, co mi się niewątpliwie podobało, to jest język. Wiadomo, że Andrzej Sapkowski pisze specyficznie i nie ukrywam, że po tak długiej przerwie, jeżeli chodzi o czytanie Wiedźmina, no to styl Sapkowskiego to jest coś, do czego się musiałem przyzwyczaić przez pierwsze kilka stron. Natomiast ja bardzo lubię, jak Sapkowski pisze. Lubię te jego stylizowane dialogi. W ogóle uważam, że jeżeli chodzi o dialogi, to tutaj Sapkowski w ogóle nie zardzewiał. One są cięte, one są w punkt, one niejednokrotnie są zabawne. Kilka razy się uśmiechnąłem, czytając tę książkę. No i myślę, że mimo wszystko, mimo tego, że jakoś nie jestem zachwycony tą książką, to ona robi tę jedną rzecz dobrze, to znaczy jeżeli macie sentyment do Wiedźmina, jeżeli dobrze wspominacie opowiadania albo sagę, to faktycznie ten styl Sapkowskiego, klimat świata, to jest coś, co jest bardzo spójne z tym, co Andrzej Sapkowski pisał wcześniej, więc myślę, że w niektórych to może wywołać takie uczucie, no nie wiem, wehikułu czasu. Cofacie się trochę do czegoś, co było wam bliskie. Pewna nostalgia się może pojawić. Takie, wiecie, przyjemne rozgrzewanie w środku. Czy można tej książki zaczynać przygodę z Wiedźminem? Teoretycznie można, aczkolwiek wydaje mi się, że najlepiej jednak byłoby do tej książki podejść, znając już sagę i opowiadania, jako takie pewne, nie wiem, Ukoronowanie to jest może złe słowo. Oddanie hołdu, takie wiecie, jeszcze po prostu pobycie w tym świecie z tymi bohaterami, głównie z jednym bohaterem, no bo czego też nie powiedziałem, z racji tego, kiedy ta akcja się dzieje, no wielu powrotów znanych postaci nie ma. Poza Geraltem jest jedna postać, dla Geralta dość istotna, natomiast ona też nie ma jakoś dużo czasu w tych pierwszych książkach. Tym niemniej jest to taki powrót, który mnie ucieszył. Uśmiechnąłem się, kiedy ta postać się pojawiła. Myślę, że to, co zapamiętam najmocniej z tej książki, to jest to, że tutaj dowiadujemy się, jak tak naprawdę na imię ma Eskel. Ja to może wam przeczytam. Jeżeli ktoś nie chce, to niech sobie przewinie tam 15 sekund do przodu, ponieważ Eskel to nie jest jego prawdziwe imię. Tak naprawdę Eskel nazywa się Esau Kelly Kamiński. Ciekawy wybór to jest. No i też warto wspomnieć, że Sapkowski, jeżeli chodzi o humor, mam takie wrażenie też leciutko, leciutko to jest dobre słowo, bo to nie jest jakaś taka totalna, mocna szydera, obraźliwa dla kogoś. No tak się podśmiechuje z pewnych rzeczy, które my znamy z naszej polskiej rzeczywistości i nie tylko. I teraz już tak zabierając się do podsumowania, żeby tego filmu nie przedłużać. Czy to jest książka jakaś bardzo dobra? No nie. Nie jest też zła. Jest, jeżeli miałbym ją oceniać w takiej, nie wiem, sześciopunktowej skali, znaczy sześciopunktowej, w skali od 1 do 10, to dałbym właśnie takie 6, może 6,5. Jest to coś, co myślę dla osób, które właśnie Wiedźmina nie znają, nie mają tego emocjonalnego przywiązania, to myślę, że wtedy ta książka może być nijaka. Myślę, że jeżeli zabierze to ktoś, kto Wiedźmina nie zna, z taką myślą, że to będzie moje pierwsze spotkanie z tą serią, to może się zdziwić i stwierdzić, że to jest bardzo takie sobie. Nawet może się zacząć zastanawiać, dlaczego Wiedźmin jest tak popularny, skoro ta książka wygląda w ten sposób. Czy jest to odcinanie kuponów? Na pewno. Na pewno w jakimś stopniu jest. Znaczy, to nie jest potrzebna książka. To nie jest książka, która jakoś bardzo dużo wnosi, bardzo dużo zmienia. Jej też niestety moim zdaniem brakuje tego bagaża emocjonalnego, tego emocjonalnego walnięcia, które miały opowiadanie bardzo często, tak jak na przykład Mniejsze zło, albo Trochę poświęcenia, albo Okruch lodu. Sapkowski potrafił cię walnąć jakimś mocnym wydarzeniem, jakimś punktem w fabule, konkluzją do danego bohatera. Potrafił to zrobić. Ta książka tego nie ma prawie w ogóle. Ona była dla mnie ze względu na język, ze względu na to zanurzenie się w świecie i w klimacie, który znam i lubię, doświadczeniem mimo wszystko całkiem przyjemnym, ale takim, mam wrażenie, strasznie do zapomnienia. To jest fajna historia na raz, natomiast jestem praktycznie przekonany, że ja do niej już nigdy nie wrócę, bo nie będę czuł potrzeby. To nie jest historia, która ze mną jakkolwiek zostanie. I wydaje mi się, że w tym 2024 roku, kiedy to, no mimo wszystko, jest to prawdopodobnie ostatnia wiedźmińska książka. Jakby Sapkowski chyba coś tam wspominał, że opowieść trwa wiecznie, że może coś jeszcze, no ale umówmy się, znaczy nie skreślam tego w 100%, ale jest duża szansa, że to jest ostatnia wiedźmińska książka, ostatni tekst wiedźmiński napisany przez Sapkowskiego, patrząc na częstotliwość tworzenia nowych książek przez niego. Nie uważam tej książki za szkodliwą. To znaczy wydaje mi się, że po sezonie burz szczególnie. To znaczy myślę, że Sezon burz już czytelników podzielił w pewien sposób. To znaczy, tamta książka, myślę, zdeterminowała w dużym stopniu, czy ktoś stwierdził, że dobra, Sapkowski się skończył na Pani Jeziora, a więcej mi się nie chce, czy stwierdził, że okej, podobało mi się, może nie jest to to samo, ale dalej będę czytał, jeżeli coś wyjdzie, bo to jednak jest Wiedźmin. Także spoko, że to powstało. To znaczy, nie uważam, żeby to było coś, co, nie wiem, rozmywa Wiedźmina. Jeżeli ktoś chce do tego podejść jako do pewnego rodzaju wspomnienia, chce sobie przypomnieć, jak to kiedyś było, kiedyś czytało Wiedźmina, to myślę, że ta książka robi lepszą robotę niż Sezon burz. Tym niemniej ciągle uważam, że to nie jest nic wybitnego, nie jest to nic inwazyjnego. Tym niemniej, tak jak mówię, jeżeli ktoś nic z Wiedźmina nie czytał, no to wątpię, żeby to była książka, która sprawi, że on się zakocha w tym świecie, w tych bohaterach. No raczej nie. 6 na 10 może być. I tyle. Jak mówię, to chyba, znaczy wydaje mi się, że to jest lepsza książka niż Sezon burz. Natomiast nawet <laughs> jeżeli tak byśmy uznali, no to mimo wszystko, no to jest raczej druga najsłabsza książka Sapkowskiego. I raczej w tych kategoriach się poruszamy. I myślę, że ta dyskusja, jeżeli chodzi o tę książkę, do tego się sprowadzi. Czy to jest książka lepsza, czy gorsza niż Sezon burz, czy to jest najgorszy Wiedźmin Sapkowskiego, czy drugi najgorszy Wiedźmin Sapkowskiego, bo do tych najlepszych książek, czy to opowiadań, czy to sagi, no raczej nie ma co porównywać. Ani jeżeli chodzi o bohaterów, ani jeżeli chodzi o emocje, czy same wydarzenia. Tu się sporo dzieje, ciężko się nudzić, ale ciężko się też przywiązać. No. Także w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was bardzo gorąco i do następnego. Cześć.